Dzień dobry, witam dzisiaj osoby spod znaku Barana i zapraszam Was, moi drodzy, do czytania dla Was na sierpień, jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach dla Waszego znaku, a dodatkowo z drugiej talii, co w miłości, co w uczuciach, relacjach, związkach, w Waszych sytuacjach rodzinnych, finansowych, zawodowych. O tym będzie oddzielnie w dwóch słowach. Oczywiście na początku, jak będę omawiała ten rozkład ogólny, no na pewno też na takie aspekty zwrócę uwagę, więc tutaj zachęcam, żeby oglądać całość, bo ta całość dopiero może Wam, tak sądzę, dawać jaśniejszy obraz sytuacji, czego możecie się spodziewać właśnie w sierpniu. Na koniec będzie jedna karta z przesłań anielskich jako rada dla Was, wskazówka, podpowiedź, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Życzę wszystkim wspaniałego miesiąca, cudownego czasu, żeby Wam się wszystko udało, poukładało, żeby się spełniło to, co najlepsze. Przypominam, że czytanie jest skierowane do wielu osób, więc pokazuję energie, jakie będą Wam towarzyszyły w sierpniu. Zapraszam Was do czytań indywidualnych bardzo serdecznie. Zapraszam Was do komentowania, do subskrybowania oraz do lajkowania. No i przejdźmy do konkretów. Jak się zaczyna dla Was miesiąc? Wygląda jakby korzystnie finansowo. Król monet, który rozpoczyna sierpień dla Waszego znaku, oznacza dostatek, dobrobyt. Może dla kogoś oznaczać jakieś kwestie związane z osobą w rodzinie. Król denarów, a może to być wsparcie od kogoś na przykład. Może tu być pokazana osoba spod znaku koziorożca, panny albo byka, albo może być pokazana jakaś sytuacja właśnie, która ma związek z poprawą finansową. No to może być na przykład awans dla kogoś, jakaś bonus finansowy, podwyżka, pieniądze. A czasami król monet też właśnie mówi o sytuacjach związanych z nieruchomościami, może dewelopera komuś pokazywać, prawda? Ale generalnie to jest to pokazane tutaj w taki sposób, że prawdopodobnie coś, na co Wy oczekiwaliście, albo co było przełożone na później lub wstrzymane na przykład na jakiś czas, To teraz z początkiem sierpnia się materializuje dla Was w postaci korzyści finansowej. O, no tak można by było powiedzieć. Naprzeciwko, co jest pokazane, to może być na przykład jakaś papierologia, sprawy formalne, dużo dokumentów, dużo mówienia lub załatwiania czegoś, prawda? Siódemka mieczy może mówić, że sprawy trochę nie idą do przodu, ponieważ wiecznie coś wychodzi na wierzch, co wymaga rozwiązania, co wymaga poszukania jakiegoś przepisu na przykład, czegoś takiego, odnalezienia czegoś w umowie. No w każdym razie, ogólnie rzecz biorąc, sprawy formalne. No i tak się ten miesiąc zaczyna, ale to jakby tak zaczęliśmy od powiedzmy takich kwestii związanych właśnie z finansami, a można też dla kogoś innego zinterpretować to pod kątem uczuć i relacji i wtedy król monet męża może znaczyć, albo właściwie może też oznaczać osobę w rodzinie, albo takie znaki zodiaku, jakie wymieniłam. Więc ten król monet jako stały partner na przykład. A tu naprzeciwko, co jest na wyzwaniu, to mamy w siódemce mieczy na przykład kłamstwo albo jakieś potajemne zagrywki, które są właśnie ukrywane. Coś ktoś robi po cichu, sprytnie na swoją stronę, nie przyznaje się do tego, wymyśla historię, może też ukrywać na przykład jakąś relację. Tutaj, ponieważ przy królu monet jest wisielec, to może jest to osoba, może chodzi tutaj o osobę też, z którą na przykład jakiś czas nie mieliśmy kontaktu, prawda? I czekaliśmy na kontakt. Jest kilka opcji. No i powiedzmy, że na podstawie jest giermek kielichów. On może pokazywać jakiś kontakt, emocje, okazję do czegoś, może pokazywać propozycję spotkania, a zwłaszcza, że do tego jest dwójka kielichów, czyli jak najbardziej taka propozycja spotkania byłaby tutaj widoczna, a taka propozycja może dotyczyć faktycznie, dokładnie i miłości, i uczuć, a może też po prostu być miłym spotkaniem z kimś w sprawach na inny temat, tak? Wasze myśli są, czy wasz sposób myślenia lub sytuacja, w której jesteście, to jest pokazana piątka buław.
Rywalizacja jest w piątce buław, jest w piątce też taka napięta atmosfera, jest w piątce także ja chcę dla siebie coś przewalczyć, ugrać, tak? Więc chcę być lepszy na przykład lub lepsza niż ktoś z mojego otoczenia również. Połowa miesiąca jest pokazana w energii Króla Mieczy. Bardzo często Król Mieczy pokazuje osobę urzędową, urzędnika na wyższym stanowisku, kogoś takiego bardziej sprawczego, decyzyjnego, na przykład no, może być właśnie notariusz albo radca prawny również. Ktoś, kto ma bardzo dobrą pamięć, jest elokwentny, wypowiada się tak zwięźle i klarownie. Właśnie dlatego jest to związek z takimi zawodami. Może Król Mieczy pokazywać zakańczanie również jakichś spraw formalnych, podpisywanie umów, powiedzmy, tak? Albo może tu być pokazana osoba spod znaku wodnika, wagi lub bliźniąt. Król Mieczy stawia sprawy jasno. Więc jak najbardziej ktoś może podpisywać umowę, albo się tutaj na przykład, jeżeli ma jakieś niejasne sytuacje, z kimś takim spotkać, czy doradzać, tak, Króla Mieczy. No ale do tego Króla Mieczy jest pokazana piątka pucharów, która może mówić o na przykład niezadowoleniu, nie do końca spełnionych oczekiwaniach, tak? Czyli rozczarowanie może być pokazane. Król Mieczy może też mówić o zakończeniu jakiejś komunikacji, tak? Komunikacja, no bo to jest żywioł powietrza, czyli mamy myśli, słowa, które powodują jakieś działania. W Królu Mieczy to jest już efekt takich naszych rozmów pokazany. No ta piątka pucharów może wskazywać, że niezbyt zadowoleni jesteśmy z tego efektu. Nasz, wasz punkt widzenia to jest pokazany w karcie kapłanki, czyli coś robimy w dwie osoby, jeden na jeden. Jest też król pucharów. Miłość symbolizuje, prawda, dojrzałe emocje. Tutaj karta kapłanki może pokazywać ukryte relacje również, albo w ogóle jakieś sprawy, które trzymamy tylko dla siebie. Nikomu się z tego nie zwierzamy. Dla kogoś innego karta kapłanki może pokazywać spotkanie z przyjaciółką. To może być też bliska kobieta dla kogoś, ale to by była taka osoba, którą nie możemy porównać na przykład do... To by był na przykład kontakt na odległość. To by była ukryta relacja. W kapłance jest zawsze coś ukrytego, czyli ta niewidoczna strona księżyca. <laughs> Tak.
Może tu być w kapłance pokazane na przykład życie na dwa domy. Prawda? Może być pokazana przyjaciółka, z którą się spotykamy i na przykład rozmawiamy o różnych rzeczach, a to jest też nasza tajemnica. W innych kwestiach, w innych przypadkach ta kapłanka może oznaczać i spotkania w ogóle ogólnie, może oznaczać wchodzenie na przykład w spółki, ale tutaj nie ma przy niej karty sprawiedliwości, więc ja myślę, że aż tak daleko to nie zachodzi. Z zewnątrz, co się pokazuje, mamy cesarza. Cesarz wchodzi w wasze życie z dostatkiem finansowym, tak samo zresztą jak z początkiem miesiąca król monet, czyli wy zyskujecie w królu monet, bo to jest tutaj początek miesiąca albo też wasza energia, ale jak widzicie, te pieniądze przychodzą tutaj z zewnątrz od kogoś. I tutaj głupiec może wskazywać na nowe miejsce albo kompletne początki. Ktoś ma jakiś pomysł w głupcu, ktoś ma propozycję, ktoś ma jakąś fajną inicjatywę, spontaniczną raczej taką i ma potencjał finansowy do tego, żeby no, zadziałać coś na tym polu materialnym, prawda? Bo cesarz to jest praca, pracowitość, dostatek. Jak najbardziej odpowiada waszej energii. Jeszcze z kartą głupca tak jakby to podbija, czyli bardzo duża sprawczość jest pokazana z zewnątrz, jeżeli chodzi o rozpoczynanie, sprawczość i skuteczność, o rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, które bardzo mocno poprawiają sytuację finansową, gdzie ktoś tutaj z zewnątrz jest bardzo dużym wsparciem. Cesarz coś nam gwarantuje. On nam daje i to będzie na pewno. On ma przede wszystkim, prawda? Więc ma się czym podzielić. Wasze nadzieje i obawy. Oczywiście cesarz może pokazywać no, również partnera, kogoś stałego, a może to być i dla jakiejś osoby drugi baran też. No przecież możemy tak to rozumieć. Wasze nadzieje i obawy. Tutaj mamy kochanków, a kochankowie z reguły mówią o wątpliwościach, o takim braku pewności, więc ktoś może się wahać, czy może to wszystko, co tutaj się zadziewa w jego miesiącu, jak to się dalej potoczy. W kochankach jest też pewna trudność z podjęciem decyzji, a zwłaszcza jeżeli to by dotyczyło właśnie jakiegoś samodzielnego działania na polu finansowym. W kochankach jest wybór, który nie jest łatwy, bo ciągle jakieś wątpliwości przychodzą do głowy, albo też z innej strony patrząc, no kochankowie mogą pokazywać relację, która relacja jest dla mnie konkretniejsza, lepsza. Koniec miesiąca pokazuje się dla Was w rycerzu i w giermku mieczy. To są wiadomości, to są kontakty, to jest znowu duża wymiana informacji. Tu się sprawy dzieją szybko, a w każdym razie są szybko ujawnione, szybko powiedziane. Dużo się mówi przede wszystkim, dużo się rozstrzyga, można. Mogą to być też działania takie trochę niepewne lub trochę powierzchowne, bo sam giermek mieczy, przynosząc jakieś wiadomości, to nie wiadomo, czy to jest plotka, czy to jest na serio. I jeżeli ktoś podchodzi do tego powierzchownie, tak jak może podejść w rycerzu mieczy, no to no wiadomo, że to nie musi być coś takiego dla niego fajnego. No ale rycerz mieczy w każdym razie mówi o tym, że należy podejmować jasne, skuteczne, konkretne decyzje i ta sytuacja, w której jesteście na koniec miesiąca, wymaga błyskotliwości i wymaga skupienia i wymaga koncentracji, o tak, żeby się nie rozproszyć na drobiazgi, które nie są ważne. Bardzo ciekawy miesiąc. Dodam tylko, że w tle jest trójka mieczy, która z jednej strony może mówić o jakichś sprawach właśnie formalnych, przedsięwzięciach. No mogą być jakieś kłopoty również lub konflikty lub sprzeczki, które trzeba rozwiązywać, które wymagają takiego waszego ruchu. I tutaj mniej więcej by to mogło korespondować z siódemką mieczy, która jest na wyzwaniu, więc tu będzie jakaś trudniejsza sytuacja, z którą trzeba będzie sobie poradzić, ale przejściowa i to nie jest nic takiego poważnego, nad czym warto by było tutaj się użalać na przykład, tak jak to czasami mógłby ktoś myśleć. No dobrze, to jak ogólnie mamy energię przedstawione, to zobaczmy teraz, co się pokazuje dla Waszego znaku oddzielnie. Jakie tutaj może dodatkowe albo całkiem inne informacje się pokażą dla osób spod znaku barana. Pierwsze karty: miłość, uczucia, relacje i związki. Miłość, uczucia, relacje i związki.
Mamy szóstkę. Szóstka mieczy, no to generalnie oznacza raczej odejście od relacji, jeżeli ktoś miał trudne relacje zwłaszcza. A do tego jest karta sprawiedliwości. No, w tej sytuacji szóstka mieczy raczej by pokazywała takie rozstrzygnięcia, na przykład na polu formalnym, prawda? Czyli karta sprawiedliwości jest często związana z sądami, z urzędnikami, z urzędami, w ogóle z przepisami. No oczywiście nie musi to dotyczyć rozstań, bo tu jest za dużo osób, które są pokazane w tych energiach, tylko mówi o jakichś zgodnych z prawem oficjalnych rozstrzygnięciach, postawienie spraw jasno. Karta Sprawiedliwości pokazuje nam prawo przyczyny i skutku, czyli no, nad co sobie zapracowałeś lub zapracowałaś w relacjach, to otrzymasz po prostu. No i dla części osób może być to w taki sposób pokazane w szóstce mieczy, że albo ktoś gdzieś wyjeżdża, albo ktoś odchodzi od relacji, przynajmniej mentalnie, tak? Albo postanawia coś wymyślić, żeby zamknąć za sobą, powiedzmy, takie etapy jakieś w relacjach. Więc może być tak, że ktoś straci relację i że ktoś powie jasno i twardo, że się z kimś na przykład nie chce zadawać i się pod tym podpisze, <laughs> prawda? Dodatkowo jest rycerz monet, no może pokazywać osobę spod znaku koziorożca, panny, byka. Może pokazywać jakąś osobę w rodzinie, na przykład brata lub kogoś takiego. Kuzyna może pokazywać. Rycerz monet może także pokazywać jakąś lojalność, tak? Albo że tutaj te rozłąki czy rozstania mają jeszcze związek z pracą lub kwestiami materialnymi. No tak, co w rodzinie? Zobaczmy dla osób spod znaku barana, co w rodzinie. Mamy dwójkę mieczy, no przychodzi tutaj do głowy umowa, piątka mieczy, raczej spór, konflikt, to jest też rozstanie, powiedzmy. Piątka mieczy, nie mogę się z kimś dogadać. No, nie mogę się dogadać. Mamy różne zdania i nie chce nikt ustąpić, więc dlatego konflikt, kłótnia jak najbardziej. No, mogę po prostu tak zostawić za sobą siwy dym, jeżeli chodzi o niektóre relacje. Rozwiązanie umowy jakieś może być pokazane również.
Dwójka mieczy może też oznaczać wycofanie się z jakiejś relacji, powiedzmy. A na finansach mamy u Was pokazanego papieża i wisielca. Papież mówi o doradztwie, na przykład w sprawach finansowych, więc takiego doradcę może Wam pokazywać. A karta wisielca, że na przykład współpraca z takim doradcą jest odłożona na kiedy indziej, opóźniona. Może też osobę papież spod znaku byka pokazywać. I tutaj mamy wtedy, no, wisielec mówi opóźnienie, przełożenie, nie w czasie coś się dzieje, prawda? I królowa buław, zakończenie. No ale zakończenie, może to jest dobra ścieżka akurat, jak się ma w sprawach finansowych doradcę, który może jego rola się po prostu kończy. No ale tutaj ta piątka pucharów trochę na połowie miesiąca pokazywała nam jakby takie nie do końca zadowolenie, więc może papież na sytuacjach finansowych może pokazywać również grupy, stowarzyszenia, grupy wsparcia, jakieś otoczenie wokół nas. To jest też karta nauki, więc szkoła może być pokazana. Jakieś specjalizacje, które ktoś na przykład chciałby robić, no to on tutaj jest to pokazane, jakby na przykład wydanie na to pieniędzy przełożył i odciągnął w czasie, albo nie chce na to wydawać, albo nie do końca jest pewny, czy akurat to, czy coś innego. Praca. W pracy mamy kochanków, no to będziemy tutaj widzieć faktycznie wybór. Dalej jest rycerz buław, który pokazuje zaangażowanie. No i albo osobę spod znaku lwa, barana lub strzelca. No i znowu jest ta czwórka mieczy, czyli no tak w pracy i w sytuacjach zawodowych to faktycznie pokazują te karty tak jakby coś bardziej z początku tego miesiąca. Czy związane z tym, bo tu w czwórce mieczy nic się nie dzieje, nie ma z kimś kontaktu. Może z tym rycerzem buław nie ma kontaktu, a rycerz buław to by był ktoś, kto bardzo mocno działał w naszą stronę. Więc tu są pokazane na pracy jakieś relacje, jest ta osoba z żywiołu ognia i zatrzymane kontakty z tą osobą. Więc ta angażowanie, po prostu zaangażowanie równe zero.
Na pracy. Raczej odpoczynek, raczej przerwa, zwolnienie lekarskie, wypowiedzenie umowy może być nawet w czwórce mieczy pokazane, ale to taka przerwa, no nie wiem, 2 tygodnie, a może po prostu ktoś ma zupełnie inne przyczyny tej przerwy, prawda? To nie musi być nic takiego negatywnego, może to po prostu jest decyzja na ten temat i tak się to układa. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej, to ja go oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. A teraz jeszcze zobaczę, co dla Was się pokazuje jako rada. No to nam powinno też bardzo dużo wyjaśnić, bo rada jest zawsze cenną wskazówką. I jaka to będzie rada dla osób spod znaku barana na sierpień 2025. Sierpień 2025 i dla barana cel życiowy. Tytuł karty i treść tej karty to jest taka. Celem Twojego życia jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. Nie kłopocz się szukaniem swego celu. Zamiast tego poświęć się jakiemuś zadaniu, a wtedy Twój cel spełni swoją rolę, czyli się spełni sam przy okazji jakby. Tak? Proponuję wrócić sobie do tego czytania, jak zwykle to mówię, no, kiedy będziecie uważali, z początkiem w połowie miesiąca, żeby tutaj coś jeszcze odnaleźć ciekawego, pomocnego dla siebie. A ja Wam na dzisiaj bardzo uprzejmie dziękuję. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu.